cztery miliony od marszałka na przebudowę ulicy Szydłowieckiej. Obywatele zadecydowali. Dwie nowe karetki trafią na Józefów. Wielkimi krokami zbliża się jedenasta edycja Zielonego Mikołaja. Trwa rozbudowa ulicy Szydłowieckiej, która zakłada jej poszerzenie, wybudowanie chodników, dojazdów do posesji oraz montaż oświetlenia L E D. Dzisiaj prezydent Radomia podpisał z wicemarszałkiem województwa umowę na dofinansowanie tej inwestycji pieniędzmi pochodzącymi z Urzędu Marszałkowskiego.
Ta inwestycja to blisko osiem milionów złotych. Już udało nam się pozyskać milion dwieście tysięcy z subwencji ministra infrastruktury. Teraz kolejne cztery miliony od Zarządu Województwa Mazowieckiego, który reprezentuje tutaj nasz, nas radomianin Rafał Rajkowski. To inwestycja, która pokazuje, że jesteśmy skuteczni i potrafimy pozyskiwać pieniądze na nasze radomskie inwestycje z różnych źródeł.
To nie pierwszy raz, kiedy samorząd województwa wspiera Radom w celu odciążenia miejskiego budżetu.
Mieliśmy już w ramach tego instrumentu możliwość podpisywania umowy z panem prezydentem jakiś czas temu. Dotyczyło to kwestii rozwoju również układu komunikacyjnego w strefie gospodarczej, więc e, szanowni państwo, dobra informacja i cieszę się, że widząc już e, w zasadzie inwestycję zakończoną w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, e, czy dziewięćdziesięciu procentach, e, że możemy dzisiaj również to finansowanie wesprzeć budżet miasta Radomia.
No, jeszcze tak nie do końca.
Ulica Szydłowiecka jest ważna także z punktu widzenia instytucji podległych samorządowi województwa.
Bardzo ważny układ komunikacyjny, który no, graniczy też z Instytucją Kultury Samorządu Województwa Mazowieckiego, a jednocześnie jest dobrym połączeniem z szpitalem w Krychnowicach. Więc czuliśmy się też w odpowiedzialności, żeby uczestniczyć w, w tym finansowo.
Radosław Witkowski przypomniał okoliczności towarzyszące podjęciu decyzji o przebudowie.
Ulica Szydłowiecka to inwestycja, która rozpoczęła się od słynnej sesji Rady Miejskiej i od wystąpienia jednej z uczennic, od wystąpienia Kingi. Ja wtedy obiecałem, że zrobimy wszystko, żeby tę ulicę przebudować dla Kingi, dla jej rodziców i dla całej społeczności osiedla Pruszaków.
Na Szydłowieckiej powstaną też zatoki autobusowe. Na razie nie wiadomo, jaka linia będzie pierwszą, która przejedzie przez tę ulicę. Poznaliśmy wyniki głosowania w budżecie obywatelskim Mazowsza na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Spośród wszystkich projektów w puli ogólnowojewódzkiej najwięcej głosów otrzymał ten zakładający doposażenie Mazowieckiego Szpitala Specjalistycznego w Radomiu w dwa ambulanse transportowe.
Bardzo się cieszymy, że projekt o numerze pięćdziesiąt siedem Z puli ogólnowojewódzkiej, czyli doposażenie naszego szpitala w dwa ambulanse transportowe, uzyskał tak dużo głosów i zwyciężył w tym budżecie i kupimy te karetki w przyszłym roku. Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Radomianie licznie brali udział w przedsięwzięciu. Zwycięski projekt uzyskał ponad cztery tysiące głosów.
Szczerze jesteśmy też dumni z naszych mieszkańców miasta i regionu, że poparli ten projekt, że dla nich to też jest ważne, żeby nasz szpital i de facto oni mogli korzystać ze sprzętu najwyższej jakości. Więc cóż, czekamy na przyszły rok i, i na zakupy.
Ambulanse pozwolą na szybki i bezpieczny transport chorych bez konieczności angażowania karetek ratunkowych.
Obie karetki to niespełna pół miliona złotych. Obie będą wyposażone, w związku z tym, że to ambulanse transportowe, będą wyposażone w nosze, w krzesło kardiologiczne, butle z tlenem. To jest taki standardowy, typowe wyposażenie takiej karetki.
W naszym regionie zrealizowane zostanie także osiem projektów z tak zwanej puli podregionalnej budżetu obywatelskiego Mazowsza. Samorząd województwa realizuje także inne projekty, w ramach których do Radomia trafia wyspecjalizowany sprzęt medyczny. W tym roku pięć nowych ambulansów trafiło już do Radomskiej Stacji Pogotowia Ratunkowego. Wicemarszałek Rafał Rajkowski zapowiedział, że niedługo po mieście i regionie będą mogły jeździć kolejne nowe karetki.
Mazowiecki Szpital Specjalistyczny w przyszłorocznym budżecie będą sfinansowane kolejne dwie karetki dla tego szpitala, tym razem karetki typu C, a więc karetki, które również mogą operować w systemie ratownictwa medycznego. Po uzgodnieniach już dzisiaj w zarządzie będziemy w stanie dla Pogotowia Radomskiego kupić dwie kolejne karetki, a to, szanowni państwo, daje ilość jedenastu.
Decyzją zarządu województwa Radomska Stacja Pogotowia w przyszłym roku zostanie zasilona dodatkowo jeszcze jednym ambulansem. Oznacza to, że Urząd Marszałkowski od początku dwa tysiące dwudziestego roku sfinansuje zakup w sumie dwunastu nowych karetek dla radomskich szpitali.
Zielony Mikołaj na stałe zagościł w kalendarzu wydarzeń Stowarzyszenia Tylko Radomiak. To coroczna akcja organizowana przez środowisko kibiców Radomiaka Radom, która ma na celu wsparcie dzieci z domów dziecka, szpitali, potrzebujących rodzin bezdomnych czy młodzieży przebywającej w placówkach socjalizacyjnych.
Nie wyobrażamy sobie, żeby Zielony Mikołaj nie przybył do dzieciaków, żeby nie było tej akcji. W zasadzie ona się w nasz kibicowski kalendarz na stałe wpisała, ale i mieszkańcy Radomia też kojarzą już Zielonego Mikołaja, a niektórzy bardzo dobrze go wspierają.
Istnieją dwie formy wsparcia akcji: materialna lub finansowa. Zbierane są zabawki, artykuły spożywcze długoterminowe, książki, słodycze, ubrania, kosmetyki czy środki chemiczne. Wszystkim tym można podzielić się w czterech punktach: Peri Peri Chicken przy ulicy Chrobrego, Pub Zamłynianka przy Okulickiego, Zieleniak przy Osiedlowej oraz Zespół Szkół Specjalnych i Placówek Oświatowych przy ulicy Lipskiej. Istnieje również możliwość wsparcia finansowego poprzez wpłatę na portal zrzutka kropka p l, gdzie przedstawiciele kibiców założyli oficjalną zbiórkę.
Zbieramy oczywiście środki, za które kupimy najpotrzebniejsze rzeczy, to czego będzie akurat brakować.
Prowadzimy na portalu zrzutka kropka p l zrzutkę, obecnie już przekroczyliśmy dziewięć tysięcy, także jest to niezły wynik, a na pewno będzie on poprawiony.
Zielony Mikołaj dociera co roku do kilkunastu placówek, między innymi do Domu Samotnej Matki w Jasieńcu, placówki socjalizacyjnej Panda w Kozienicach czy dziecięcych oddziałów Mazowieckiego Szpitala Specjalistycznego przy ulicy Aleksandrowicza. Z biegiem lat akcja zatacza coraz szersze kręgi.
Ja pamiętam, jak dziesięć lat temu zaczynaliśmy w małej szatni na Radomiaku i mieliśmy tak naprawdę połowę jej zajętości. Tak teraz musimy prosić znajomych o wynajęcie na krótki termin dużych powierzchni pustych, tak, żebyśmy byli w stanie wszystko sobie ładnie podzielić, rozdysponować, więc, więc z roku na rok to jest coraz lepiej, a ten jest szansa, że naprawdę przejdzie do historii.
Szczytna akcja zdecydowanie przeczy wizerunkowi kibiców kreowanemu przez media głównego nurtu.
Tak, no jest masa czy pielęgniarek, czy ordynatorów na oddziałach tutaj w Radomiu, którzy rok w rok się widujemy i, i widać, tak, że przekonali się za pierwszym razem i coraz więcej tych osób jest po naszej stronie.
Tegoroczna zbiórka wywołuje ogromne zainteresowanie, a stowarzyszenie postanowiło je wzniecić jeszcze bardziej poprzez wprowadzenie elementu kibicowskiej rywalizacji.
Wpadliśmy na pomysł, żeby zorganizować rywalizację osiedlową, która ma na celu wyłonienie osiedla, które w jak najlepszy sposób zorganizuje się i wpłaci kwotę na zrzutkę. Dzięki temu wygrana, wygrane osiedle, które, które wpłaci najwięcej pieniążków na chore dzieci, zostanie obdarowane przez Zielonego Mikołaja graffiti osiedlowym.
Zachęcamy do wsparcia szczytnej akcji. Zbiórka trwa do trzeciego grudnia.
Fight Sports. Mistrzowski sklep sportowy nie tylko dla mistrzów.
Leclerc.
Przystąp do programu Bonus E-Leclerc i kupuj taniej z kartą Bonus E-Leclerc.
Mąka puszysta jeden kilogram, złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Tylko z kartą bonus E-Leclerc. Miód wielokwiatowy dziewięćset gram, jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tylko z kartą bonus E-Leclerc. Dwa razy kukurydza złocista plus groszek konserwowy, jeden zestaw siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Tylko z kartą bonus E-Leclerc.
Pobierz aplikację Bonus E-Leclerc i aktywuj kupony.
Leclerc.
Każdy z nas wie, jak ważna jest woda. Oczyszcza, regeneruje, daje życie. Jest częścią każdego żywego organizmu i stale towarzyszy nam w codziennym życiu. Wodociągi miejskie w Radomiu. Już ponad dziewięćdziesiąt lat dbamy o wasz komfort i bezpieczeństwo, zapewniając wodę najwyższej jakości. To dla was każdego dnia oczyszczamy tysiące litrów wody, dbając jednocześnie o środowisko poprzez stosowanie najnowocześniejszych systemów oczyszczania, ponieważ to wasza przyszłość jest dla nas najważniejsza. W trosce o wasze bezpieczeństwo zrealizowaliśmy szereg projektów modernizacyjnych, aby móc cieszyć się mianem jednej z najnowocześniejszych oczyszczalni w Polsce. Wodociągi miejskie w Radomiu. Z szacunku do siebie wkręć się w kranówkę.
Wkręć się w kranówkę. Pij zdrową wodę prosto z kranu. Wodociągi miejskie w Radomiu.
Kolejne dni w Radomiu zapowiadają się pochmurnie. W piątek nie zobaczymy słońca. Na termometrach trzy stopnie Celsjusza. Możliwe są przelotne opady deszczu. Ciśnienie będzie wysokie, na barometrach tysiąc dwadzieścia jeden hektopaskali. Biometr niekorzystny. W sobotę podobna aura, z tym, że możliwe są sporadyczne przebłyski słońca. Temperatura wzrośnie na termometrach do pięciu stopni Celsjusza. Ciśnienie także wzrośnie, barometry w południe pokażą tysiąc dwadzieścia cztery hektopaskale. Biometr nadal niekorzystny. Niedziela przyniesie znaczne ochłodzenie. Na termometrach maksymalnie jeden stopień. Podobnie jak w sobotę, na niebie znaczna przewaga chmur. Ciśnienie nadal będzie rosło, barometry wskażą tysiąc dwadzieścia siedem hektopaskali. Biometr pozostanie niekorzystny.